No tak, no dobra.
Może byśmy, może byśmy versus zagrali, a tak z czystej ciekawości, nie? Jak to idzie.
No dobra, też sprawdzimy ten versus. No a teraz jeszcze na razie ta śmieszna kampania, co to jest?
No. Tak, tak.
Coop mode, bla bla bla. No tak, normalne teksty, bla bla bla. Hmm.
Są bonusy. Aha, dobra.
No, teraz pytanie brzmi największe, że właśnie czy nasi gubernatorzy się męczą, tak samo jak w kampanii singlowej?
O, to, to, to fakt. Ci nasi sekretarze inni. A już, już no i na dwójkę. No to jest to samo co w kampanii. Ci im, im dalej w las, tym trochę będzie ciężej. To tobie to pogramy i zobacz, jak to pójdzie. O, już tu, a, bo ty masz już stan opanowane e, przez rebeliantów. Widzę.
No właśnie, u mnie już mieli kilka stref na początku.
Chyba nie mogę inwestować jak chory, bo to inflacja mnie dojedzie. No to standardowo, ty dostaniesz garnizony chyba, tak.
No, no, ja mam właśnie. Nie zmieniałem builda. Hm.
No bo jakby czy mamy jeszcze armora, to tam kupię za swoje e, mm, reputacje.
Jakaś inicjatywa tutaj uniwersytetu, niech będzie. Pieniądze są, o dziwo. Hmm.
No sobie już powoli zacznę zbierać te pieniądze. E, bo rebelianci chyba zaraz mi wybuchną. Tak zacznę sobie oszczędzać.
A tak ogólnie testowałeś już wszystkich gubernatorów, czy jakiś tam...
Mm, testowałem generała, testowałem tą ekonomistkę i to chyba byłoby na tyle, wiesz?
Czy...
Ze wszystkich.
Mhm.
A na tym singlu to już, już tylko tymi sama grałem. O, rebeliantów mam.
Hmm. Znalazłem ich kryjówkę.
Tam ich zniszczy.
<clears throat> Właśnie widzę, że lubisz inwestować w tych, tych na początku w dużo niebieskich. No to jest taka trochę niebezpieczna taktyka na dłuższą metę, bo oni bardzo, im więcej, już tak dwóch to jeszcze tak właśnie optymalnie, ale trzech to już trochę bym się bał, bo oni strasznie zmniejszają właśnie level, czy tam poziom wsparcia. Raz się na tym złapałem.
Hmm, rozumiem, rozumiem.
Tak lubię właśnie zawsze tak z jednego niebieskiego albo z dwóch i od razu szkolić jednego zielonego, żeby już coś tam było.
Nie no, to, to też jest dobre, tak. Ale to, mm, jakby to uznać. Na, na początkującą chwilę, nie, to zawsze mi się tam przydają. Tak dla mnie. Bo tam zielonych to też próbuję tam ich usegrować, ale zieloni są A drożsi, B dłużej ich jest, nie? Trzeba ich czekać.
No właśnie, ale
A ja potrzebuję takiej natychmiastowej pomocy.
czasami się opłaca.
No trochę się już powoli roz, roz ten, palętają się w górach, ale jak się nie przejdą dalej, to nie będę zrobił krzywdy.
Może czołg nie daje rady, jak to... O, nagle sobie dał radę. <laughs> Dziwne, dziwne.
No właśnie ja mam w górach tych pachołków, to tak jest bezużyteczny dla mnie. Oj, oj, oni chcą już powoli wyjechać. A nie mogę na to im pozwolić niestety.
Aha, dostajemy reputację za każdy zniszczony domek. O, jeszcze na mnie się rzucili, cudownie.
No widzisz. Leżącego trzeba dokopać, nie? <laughs>
Cholera.
Dobra, wy chcecie iść, to pozwolę wam. Pytanie, czy jak ta jednostka ma czołg, to dostanę ten czołg, czy oni z... A, zrywają się razem z czołgiem.
Ta, <laughs> zabierają do domu.
Ojej. No to, no to fajnie. <laughs> Ten <laughs> niestety będzie na ich wytworzeniu. Dobra, dobra. Chyba tak się to potoczy. Najgorzej będzie, jak oni będą mieć atak przez rzekę, to ja tego nie przeżyję. Będzie ultra hard.
No ale te naloty już właśnie by się tak powoli przydały, bo już trochę...
Dobra, jak... Dobra, to jakby co ja już mogę rzucić mi jeden. Jeśli mi tam czekaj, tu rzucę, tu rzucę, coś mi to trafię. Drony zainwestuję, żeby wiedzieć, gdzie strzelać.
Tutaj mają obozik jeden w dole.
Ojej, wiesz, tak, czekać, czekać.
Dobra, udało mi się tam w tym rogu ich roztegować. Korupcja jest good. Mm, kolejny ludzik do szkolenia. <laughs> To ich tam zas...
Da mi się?
Jezu, ile tego tam ty masz?
No poszła potężna salwa, <laughs> no to to fakt. Myślę, myślę. A w ogóle, bo tak zauważyłem, że ty masz kocha. Eee, Pani od Heroes Hit, nie?
Yy, ta, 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 mam jedynkę, dwójkę.
Hmm. To właśnie byśmy we dwójkę grali, bo ja bardzo miło wspominam tą grę. Plus wiesz, tu ma trochę więcej mechanik, jest takie <laughs> Rebel Inc.
No te... Też można wtestować tam jakiś kiedyś ten tam. No ma chyba, tak? Misje koopowe też jakieś tam były, teatry wojny.
Tak.
Tak, kiedyś też tam grałem właśnie ze znajomymi.
Mm. Dobra, idzie druga fala. Uda się?
Już jeden ludzik został w tych górach. Samotny.
Nie no. Są twardzi ci chłopy. E, dobra, ja już y, na chwilę obecną dysponuję dużą mocą. Wspomóc ci jakoś, czy dasz radę?
Yy, czy jak ludzika tam to zawsze możesz wysłać pieniążka ludzika.
No to ja ci pieniążka zaraz wyślę. Czekaj, idą? Ale mi... Ojej, oj, no to nie fajnie postąpili.
Ciebie też właśnie w tych górach tam wszyscy łażą. O, ciebie teraz obrali na cel.
Mm. Ciężkie uzbrojenie, no i dobra. E, drony. Gdzie są jakieś tutaj obozy, powiedzcie mi. Nie ma ich, no to dobra.
O, kurde, to ta reputacja za niszczenie tych obozów to jest jakieś imba shit, widzę.
No to, to, to naprawdę można się utrzymać, bardzo dobrze dzięki temu.
No, kolejny obozik.
Czekaj, bo ja chyba mam już, ja chyba już mogę, tak, ja już mogę ich losować. Dobra, to ja to robię.
Ciekawe w sumie, co jeszcze tutaj wprowadzą, bo na pewno jeszcze jakieś update'y będą, kolejni właśnie jakieś tam gubernatorzy, jakieś mapki wymyślą, ale na razie w sumie, bo tam oni odpalili nawet na Steamie jakąś tam dyskusję, że można im pisać pomysły i tak dalej, ale takie bzdury, co ludzie tam pisali, to aż, aż mi ręce opadły po prostu.
A jakie na przykład pisały? Bo ja tam nie, ja tam tylko patrzę, jakie update'y są, te scenariusze i tyle, nic więcej. To to.
Hmm. Znaczy, to, to, no, nie wiem, jeden gościu to tam wymyślił po prostu pięćdziesiąt rodzajów jednostek, nie? Że tam artyleria, że wspiera z tyłu, ale nie może walczyć, helikoptery latają szybko, ale są słabe, w ogóle co to się odwala? Najlepiej trzydzieści rodzajów jednostek, tylko po co? To, to, czołgi są właśnie, myślę, że idealnym przykładem, taka ciężka siła, nie wjeżdża w trudny teren i idealne są właśnie, a cała reszta to już takie trochę porąbane rzeczy.
No, tak. Czekaj, już wtedy.
Jezu, ile pieniędzy, matko święta. Dobra, wezmę sobie gadanie o pokój, bo już pewnie można właśnie, już tam nie będą truć.
Dobra, jestem już. <clears throat> Na to wydarzenie.
Hm. Okej.
Bo, bo tam szukałem hasła do e, Netflixa, to zaraz pomóc.
Hm. Dobra, i będę ich już tyrać, bo tam u ciebie pewnie też tam sytuacja jest, no, już praktycznie ich tam zamykasz.
No, sielanka jest. To ten jeden typo nie chcę, co jest? Dobra.
Właśnie, taki jeden uciekający gościu, to mnie strasznie denerwuje, że nie można właśnie dać, no po prostu jakiegoś takiego, jak masz wykupioną tą ochronę, nie? To, to jedna z moich głównych bolączek, że masz wykupioną tą ochronę, ale nie można kazać jakby regionowi zbudować ją szybciej wszędzie, co byłoby bardzo przydatne. A ci idioci budują jakieś kurwa krany czy inne gówna.
Tak.
Takie trochę dziwne.
Racja. Dobra, to stare to jest tak. E, daj mi max dwa minuty trzy, bo to ja zaraz będę.
Okej. No ja no chyba. Deal podpisany. To wchodzi na sto procent. Tu czysto, tam też czysto. Bo tyle. I co się stanie teraz? <gasps> Zwycięstwo. Co my tu mamy? Kontynuuj, opuść. Staty można sobie zobaczyć. O. Reputacja na przykład, jak to wyglądało. Mhm. Multiplayerowe gówno najwięcej zabrały. To wsparcie, bla bla bla, korupcja. No, korupcja to tam została dojechana. Budżet, jak to właśnie wyglądało. E, budżet rósł i to ładnie. Frajernia, jak tam też. Możliwości, walka, sranie w banie.
Terytorium. I tutaj pertraktacje pokojowe. Siła negocjacji tam. Nie, nie. Tu nie będziemy gadać nagle. Brrr. Dobra, dobra. Podpiszemy wszystko, co chcecie. Tak to właśnie wygląda.
Już jestem. Musiałem ręcznie wpisać hasło.
Mhm.
To co, gramy te versus?
No, można jeszcze szybko stestować te versusa. Główne menu.